Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać no, taką w sumie dziwną rzecz, a mianowicie nie wiem, czy zauważyliście ostatnio, jak czasami prowadzę właśnie Q&A albo pokazuję jakieś vlogi, to że Nexus 7 czasami po prostu zaczyna chodzić tak wolniej, że laguje. No niestety jest to spowodowane tym, że na samym tablecie mam po prostu utworzone trzy konta, tak jak tu widzicie. Są trzy konta podpięte, żeby wielu użytkowników mogło po prostu korzystać z tego. I no i jest to też wynikiem tego, że po prostu tablet trochę laguje. Ale chciałem już dłuższy czas po prostu przywrócić sobie go do ustawień fabrycznych. Kwestia jest tylko taka, że jest bateria mocno rozładowana, ale mam nadzieję, że nie będzie miało to jakby wpływu na przebieg tego procesu. Mam nadzieję, że po prostu szybciej będzie wtedy ten tablet chodził, bo teraz po prostu mam wrażenie, że o, tak jak widzicie, mam wrażenie, że on po prostu czasami już zaczyna lagować po wyłączeniu ekranu. Ten dźwięk też jest później zdecydowanie, więc no nie jest to jakieś miłe uczucie i chciałem po prostu poprawić jakby ten komfort tutaj na Nexusie 7. Myślę, że zrobimy to teraz. Resetuj tablet, zróbmy tak. Wymaż wszystko i poczekam, aż tablet uruchomi się ponownie. Tak naprawdę od momentu, kiedy zakupiłem tablet, a nie pamiętam kiedy to już było, bo to już no, w 2012 roku chyba w listopadzie czy w październiku. Jakoś tak, no czyli no dobra 8 miesięcy, na pewno 6-8 miesięcy na pewno już tablet nie był formatowany i nic z nim nie było robione, dużo aplikacji było instalowanych, odinstalowanych, więc no tutaj mogły pojawić się już takie drobne lagi. No i sugeruję po prostu też innym użytkownikom, jeśli macie podobne tutaj odczucia i dziwnie u Was to wygląda i macie wrażenie, że po prostu sprzęt zwolnił straszliwie, to polecam po prostu usunąć wszystkie dane i po prostu je przywrócić, utworzyć na nowo sobie wszystkie konta i tak dalej. No to dużo czasu jakoś nie kosztuje, a może zdecydowanie bardziej poprawić wasze odczucie odnośnie urządzenia. Tak naprawdę na ogół jest też tak, że po zresetowaniu ustawień na nowo poznajemy urządzenie, to raz, a po drugie na nowo się z niego cieszymy, bo jednak chodzi zdecydowanie lepiej. No a wcześniej po prostu mogliśmy już mieć pewne zarzuty co do tego, jak ono się sprawuje. No i tak naprawdę użytkowanie, które ostatnio prezentowałem, miało mało wspólnego z tym, co mieliśmy na początku. Poczekajmy, aż tutaj się, że tak powiem, uruchomi już tablet po zresetowaniu.
Mam nadzieję, że to będzie teraz trochę szybciej chodzić, naładuję baterię. Mam nadzieję, że też bateria będzie dłużej chodziła. Nie zmienia to faktu, że i tak będę miał utworzone na pewno dwa konta, bo również narzeczona korzysta z tabletu, więc spokojnie sobie go odpala i włącza swoje tam aplikacje i różne inne strony. No więc myślę, że w tej kwestii sprawdzę po prostu, czy to nie jest wina tego, że dwa konta są utworzone i przez to tablet po prostu gorzej chodzi. O, jak słyszeliście, dźwięk rozładowanej baterii. Okej. Dlaczego to od razu się polskie nie ustawia, to nie wiem, ale jakby ktoś nie widział, to... O, muszę wszystko tutaj pokonfigurować, nie będę was tym męczył. Na pewno dam wam znać, jak to wygląda później. No dobra, tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.